WorkingDoc PrePaid to innowacyjne narzędzie firmy Ricoh, użyteczne tam, gdzie istnieje potrzeba drukowania, kopiowania czy też skanowania z wykorzystaniem kart przedpłaconych. Przykładem takich instytucji są biblioteki, uniwersytety i szkoły. System składa się z urządzeń wielofunkcyjnych z zainstalowanymi czytnikami kart zbliżeniowych. Karty mogą być ładowane w punktach usługowych bądź za pośrednictwem automatów wrzutowych. Podobnie jak pozostałe aplikacje z WorkingDoc Family, system jest innowacyjnym oraz intuicyjnym rozwiązaniem. WorkingDoc PrePaid to prosty w obsłudze system zarówno dla operatorów, jak i osób korzystających z usług. Po zakupie karty przedpłaconej operator inicjalizuje kartę w systemie i doładowuje ją kwotą zgodną z życzeniem klienta. Aby skorzystać z urządzenia, należy odblokować je, wkładając kartę do czytnika. Po udanej weryfikacji karty, ekran urządzenia zostanie odblokowany i umożliwia wykonanie wszystkich operacji. Na panelu pojawia się numer karty, środki na karcie oraz przybliżona liczba wydruków lub kopii, jakie można wykonać. Opłata za każdą kopię i wydruk wykonany na urządzeniu jest odejmowana od bieżących środków znajdujących się na karcie. Drukowanie w systemie nie różni się praktycznie od standardowej procedury drukowania. Przed wykonaniem wydruku należy w komputerze uzupełnić dane zapisu pliku w celu łatwiejszej identyfikacji dokumentu na urządzeniu. Aby zwiększyć bezpieczeństwo naszego dokumentu, należy nadać hasło. Wybieramy je przed wydrukowaniem pliku w szczegółach drukowania. Na urządzeniu, korzystając z opcji filtrowania, wyszukujemy na liście swoją pracę i po jej zaznaczeniu podajemy wybrane hasło. Za wykonane wydruki na urządzeniu odejmowana jest odpowiednia liczba kredytów zapisanych na karcie. Na ekranie urządzenia wyświetla się lista folderów, czyli miejsc, w których docelowo znajdują się zeskanowane pliki. Należy wybrać miejsce docelowe, wpisać nazwę skanowanego dokumentu oraz wybrać format zapisu. Po skanowaniu dokument wysyłany jest do wybranego folderu. W celu odbioru skanu należy udać się z kartą PrePaid do operatora, który obciąży kartę odpowiednią kwotą za wykonaną usługę skanowania. Jednym z innowacyjnych elementów systemu WorkingDoc PrePaid są wolno stojące automaty wrzutowe pozwalające na zasilanie karty użytkownika żądaną kwotą.
Duży ekran LCD pozwala dodatkowo na umieszczenie reklamy obrazkowej wyświetlanej przemiennie z trybem tekstowym. Wielojęzyczny interfejs urządzenia daje możliwość wyboru języka, dowolnej kwoty doładowania oraz wydrukowania pokwitowania transakcji. Automat jest łatwy i wygodny w obsłudze dla klienta. WorkingDoc PrePaid to rozwiązanie dla instytucji informacyjno-edukacyjnych. Profesjonalny system drukujący dla dowolnej liczby urządzeń w obiektach publicznych. Elastyczność w spełnianiu potrzeb odbiorcy uzyskana dzięki zestawowi podstawowych usług oferowanych przez system. Niski koszt dla użytkownika końcowego z zintegrowanym rozwiązaniem kart przedpłaconych przy najwyższej jakości wydruku.